Witam bardzo serdecznie po drugiej stronie ekranu. Dzisiaj chcę przeanalizować temat, jak obudzić się po południu, nie pijąc piątej, szóstej kawy, bo w tym okresie też bardzo często dopada nas popołudniowa senność. I też wyjaśnię Wam pokrótce, jak naukowcy zaczęli to interpretować. Ale zanim przejdziemy do sedna, to też ma to przesłanki takie historyczne wręcz, bo zobaczcie, że im bardziej na południe Europy, tym jest coś takiego jak siesta. Wtedy też między 15, 16 różnych częściach Europy, Hiszpanii, Włoch to jest uskuteczniane, ale w tych granicach jest wszystko pozamykane, każdy sobie chilluje, leży i odpoczywa. I naukowcy zaczęli badać ten temat z wielu stron, chcieli to ugryźć. Na początku analizowali, że być może jest to spowodowane skokiem cukru, no ale ten temat skokiem cukru po posiłku i obniżeniem po 20-30 minutach i wtedy też mamy spadek po prostu energii. Ale oczywiście zostało to obalone, bo jeżeli tak by było, to po porannym śniadaniu obfitym również by ta senność nas dopadała, a tak nie jest. Potem był temat analizowany, że to wydziela się melatonina, hormon odpowiedzialny za cykl dobowy naszego snu po południowym posiłku. Oczywiście też ta hipoteza szybko została zweryfikowana i w końcu doszli do najmądrzejszej hipotezy, która jest na etapie badania, ale jest najbardziej prawdopodobna, czyli jest to podwyższony poziom adenozyny. Jest to neuroprzekaźnik, który wzrasta w ciągu dnia do poziomu maksymalnego między 14 a 16, czyli w tych godzinach, gdzie rzeczywiście dopada nas ta senność. Na mózg działa to w ten sposób, adenozyna, że wycisza, uspokaja i wtedy też jesteśmy <laughs> bardziej predysponowani do uspokojenia się i sprzyja to również zjazdowi energetycznemu, tak kolokwialnie mówiąc. Sama w sobie senność po południu jest niczym złym. To jest normalna rzecz fizjologiczna, jeszcze jak na to przyłożymy <laughs> spory posiłek. I też naukowcy badali, że kraje rozwinięte, które uskuteczniały popołudniową drzemkę, miały zwiększone ryzyko czy to cukrzycy, czy nadciśnienia, ale potem doszli do wniosku, że to nie jest wina samej w sobie drzemki, tylko to jest unikanie aktywności fizycznej wzbogacone o przetworzoną żywność i to się właśnie zazębiało w taki jeden koktajl niezdrowych skutków dla naszego ciała. Sam fakt popołudniowej drzemki ma na celu utrwalenie emocji, utrwalenie nauki, właśnie informacji, które zdobyliśmy od rana, mają być w naszym mózgu lepiej zakodowane. Dlatego to są takie funkcje, które determinują i mogą być uskuteczniane. Jeżeli ktoś ma możliwość popołudniowej drzemki, 90% osób nie ma tej możliwości. Też pamiętajmy, że jest też coś takiego jak sen polifazowy, czyli jest to 15-20 minutowa drzemka, która właśnie ma na celu zbicie tej adenozyny po to, aby po przebudzeniu, po szybkiej drzemce być dynamicznym, skłonnym do działania i też sprawnym intelektualnie. Dlatego też miejcie to na uwadze. Oczywiście kwestie związane z cukrzycą typu drugiego czy insulinoopornością, że osoby, które mają zaburzenia insulinowo-cukrowe i zjedzą po południu ten posiłek jeszcze źle zbilansowany, no to bardzo często jest tak, że mamy na początku duży skok tego cukru i potem dochodzi do hipoglikemii reaktywnej i jest senność. To są takie objawy właśnie bardzo niskiego poziomu cukru we krwi. Ale to są, tak jak mówię, indywidualne kwestie, a tu ten temat senności po południu dopada większości społeczeństwa. Dlatego też teraz przejdę do kwestii związanej, co zrobić, żeby nie zapaść w sen na stole podczas pracy. Też pamiętajmy, że sama kawa zbija tą adenozynę, czyli ten efekt senności jest w czasie odsunięty, ale jeżeli ktoś systematycznie pije kawę, jest to już trzecia, czwarta kawa pita do 16, no to ona już do końca nie działa tak jak trzeba, czyli tą adenozynę nie zbija i cały czas jesteśmy senni, więc wtedy można zastosować takie narzędzia jak chociażby przemycie buzi zimną wodą, to też pobudza układ nerwowy, też okazuje się, że zbija tą adenozynę i ta senność jest, można powiedzieć, oddalona w czasie. Kolejna kwestia jest podniesienie ciśnienia i tętna, czyli najróżniejsze odejście od biurka, zrobienie 10 przysiadów też jak najbardziej zda egzamin. Kolejna wskazówka to są ćwiczenia oddechowe Wima Hofa, chociażby, że szybko pobudzamy płuca i to też stymuluje wydzielanie adrenaliny, noradrenaliny, czyli hormony, które działają na nasz układ nerwowo pobudzająco, a przypomnę, że adenozyna, która od rana wzrasta i około 16 ma punkt kulminacyjny, działa na nasze ciało relaksacyjnie usypiająco. No tak kolokwialnie mówiąc. Kolejna kwestia, wszystkie receptory, czy mamy w dłoni, czy w stopach, warto sobie pobudzić, to też pomoże nam aktywować nasz układ nerwowy, czyli bierzemy książkę, ściągamy buty i sobie Na kant uciskamy stopą, żeby pobudzić układ nerwowy, wtedy też ta adenozyna się zbija. Kolejna sprawa, koreański masaż dłoni, uciskanie punktów spustowych, czy chociażby właśnie tutaj mamy najróżniejsze punkty, które w pierwszej fazie powodują ból, ale ten ból przechodzi w ukojenie takie, które też pobudza układ nerwowy i stymuluje nasz mózg. No i tutaj jeszcze banał, nawadnianie, bo też wiele osób, które nie mają nawyku popijania, nie mają właśnie samej w sobie podniesionej adenozyny, mają podniesioną, ale ona nie aż tak dynamicznie powoduje tą senność, tylko sam fakt odwodnienia może chcieć nam się spać, dlatego miejcie to na uwadze. Jeżeli chodzi o kwestie związane z żywieniem, no to pamiętajmy, im mamy posiłek bardziej białkowo-tłuszczowy, tym nie ruszamy naszej gospodarki insulinowo-cukrowej. Białkowo-tłuszczowo powoduje, że ta glikemia jest bardziej stabilna. Też pamiętajmy o prawidłowej kompozycji. Niech to nie będzie 95% węglowodanów jeszcze prostych, jakaś biała buła, no to wtedy nawet zdrowa osoba, która ma stosunkowo dobrą tą gospodarkę insulinowo-cukrową, <laughs> może odczuwać delikatny zjazd po zjedzeniu tego typu produktu. Dlatego miejcie to na uwadze. Kawa jak najbardziej zbija tą adenozynę, sen również, no ale no umówmy się szczerze, że no nie mamy takiej możliwości popołudniowej drzemki, tym bardziej jak pracujemy w korpo, mamy dzieci i tak dalej, i tak dalej. No i tyle ode mnie. Pamiętajcie, że te wszystkie infografiki i ten temat jest jeszcze rozszerzony na platformie motywator.tv. Tam macie ofertę specjalną, gdzie w 3 dni nauczę Was więcej na temat odżywienia niż przeciętna osoba uczy się w własnym zakresie. Kto ma ochotę wspierać ten projekt, serdecznie zapraszam. Wszystko jest opisane w opisie pod filmem. Tyle ode mnie, pozdrawiam.